Ale dziś nuda. Na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, a tak zupełnie poważnie, od dwunastej trzydzieści do dwunastej czterdzieści pięć trwa przerwa techniczna, przerwa techniczna, która jest związana z pracami technicznymi, serwisowymi, które mają związek z problemem ze zleceniami oczekującymi. Dzisiaj od rana pisaliście w programie, że właśnie takie problemy są. Nie możecie tych zleceń anulować, co też jest pewnym problemem. Nie możecie też tych zleceń zmieniać. Miejmy nadzieję, że po tych pracach wszystko będzie już działać dobrze. Ja, jak to już od pewnego czasu powtarzam, polecam Wam, abyście byli przygotowani na wszystkie okoliczności, nie tylko problemy samej giełdy, ale też problemy poszczególnych domów, biur maklerskich, brokerów, gdzie swoje konta, swoje rachunki macie i swoje środki, bo może się okazać, że jeżeli u jednego brokera, załóżmy, będzie jakiś problem techniczny, a będziecie chcieli dokonać jakiejś transakcji, no to wykorzystacie sobie ten inny podmiot, gdzie również środki macie zdeponowane do dokonania swojego ruchu. Możecie napisać w komentarzu, w ilu domach, biurach maklerskich, czy u ilu brokerów macie rachunki, gdzie inwestujecie w polskie akcje. To bardzo ciekawe, bo przypominam, że statystycznie tych rachunków jest już ponad dwa miliony. No a mówi się, że aktywnych użytkowników na rynku jest około dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco.